Pneumat.TALKS. Rozmowy o nowoczesnych rozwiązaniach pneumatycznych.
Cześć, nazywam się Mikołaj Rogasik. Na co dzień jestem mobilnym inżynierem sprzedaży firmy Pneumat. Aktualnie obchodzimy 20-lecie produkcji siłowników pneumatycznych i z tej okazji zapraszam na cykl rozmów dotyczących właśnie siłowników. Na początek informacja, mamy tu taki fajny mikrofon na siłowniku, także
No widzę. Ciekawe zastosowanie naszego siłownika.
to nie jest przypadek, mamy siłownik z mikrofonem.
Super, super.
Dziś naszym gościem jest Ola Pachura, kierownik działu siłowników, sprężyn gazowych, próżni, chemii technicznej. I o czym zapomniałem?
Narzędzi pneumatycznych i pomp membranowych.
Narzędzi pneumatycznych oczywiście. O właśnie, także tych działów jest sporo. Ale może na początek, jeśli możesz powiedzieć nam, jak trafiłaś w ogóle do firmy Pneumat, czym się zajmowałaś na początku?
Ciekawa historia. Zawsze, zawsze historie są ciekawe. Skończyłam studia, jestem po Akademii Rolniczej, po mechanizacji rolnictwa, no i szukałam pracy. Trafiłam na ogłoszenie w Gazecie Wyborczej. W dzisiejszych czasach <laughs> nawet ludzie nie wiedzą, że były ogłoszenia w Gazecie Wyborczej.
A bo to gazeta.
I przyszłam na rozmowę kwalifikacyjną. Byłam pierwszą kobietą w dziale handlowym. Nie do końca wszyscy wierzyli, że to się uda, bo to było 18 lat temu.
Czyli duża obserwacja pewnie była.
Tak, była duża obserwacja. Ciekawe były odczucia i pierwsze takie wrażenie klientów, czy ja na pewno się znam. I to <laughs> na początku było tak, bardzo często słyszałam, czy mogę prosić z handlowcem.
Czy jakieś pana mogę prosić może nieraz?
Kiedy mówiłam, że ja jestem handlowcem, no nie do końca to się sprawdzało.
<laughs> Zadzwonię jutro.
<laughs> Ale tak z czasem zbierałam swoją grupę klientów, może nie swoją, ale takich klientów, z którymi już rozmawiałam wcześniej, wiedzieli, że można ze mną porozmawiać, już nie musiałam im udowadniać, że wiem, co to jest nypel, co to jest mufa. No i tak później to fajnie przeszło.
Mhm.
Na dzień dzisiejszy cieszę się, że mamy tyle kobiet w dziale handlowym. Mi się bardzo dobrze pracuje z kobietami i myślę, że panom też się dobrze pracuje z kobietami, bo my jesteśmy bardzo dokładne i szczegółowe. A w naszej branży informacje techniczne i zebranie wszystkich informacji technicznych jest szczególnie istotne, a my kobiety robimy to bardzo dobrze.
No czasem nam się zdarza zapomnieć o czymś i faktycznie potem przychodzi do tego, a jeszcze to zapytaj.
<laughs>
I faktycznie ta dokładność tutaj jest sobie.
Tak, tak, tak. Także trafiłam właśnie z Gazety Wyborczej do firmy.
Mhm.
Zaczynałam od początku, byłam w dziale handlowym, zajmowałam się obsługą dużych klientów, obsługiwałam, no przychodziły zamówienia faksem, uwaga, jeszcze wtedy, więc realizowałam te zamówienia.
I później zaczęłam się już specjalizować. Na początku moją specjalizacją była próżnia.
Mhm.
Rozwijałam dział podciśnienia, ssawek, pomp próżniowych, eżektorowych, później doszły pompy elektryczne, dmuchawy bocznokanałowe. Następnie weszły sprężyny gazowe. Też klienci zaczęli pytać, dlaczego mamy tego nie oferować i tutaj też fajnie się to wszystko rozwinęło. Na dzień dzisiejszy produkujemy te sprężyny gazowe.
Mhm. Mhm.
I tak naprawdę siłowniki już były następne. <laughs> Ale to za chwilę spytasz.
Siłownik był na pewno.
<laughs>
Tak, spytam, no bo właśnie wspomniałaś tutaj, że już prawie 20 lat, czyli można powiedzieć, że prawie od początku produkcji siłowników, no bo właśnie te nasze spotkania są przy okazji dwudziestolecia produkcji siłowników. Tak, jadąc tutaj na nagrywanie, pomyślałem, co może dla Ciebie było takim kamieniem milowym w tym procesie naszego rozwoju, czy właśnie produkcji siłowników.
Wiesz co, mamy dużo kamieni milowych. Dla mnie wielkim kamieniem milowym było, jak zmieniliśmy system magazynowy i mamy już teraz układnicę. To było takim naprawdę dużym przeskokiem w momencie, kiedy szliśmy sobie na magazyn, mogliśmy te produkty zobaczyć, z klientem podobierać, a tutaj jest układnica, do której nie możemy nawet zajrzeć.
Mhm.
Oczywiście ona przyspieszyła nam pakowanie przesyłek bardzo, bardzo mocno, ale to było coś, do czego musieliśmy się bardzo mocno przyzwyczaić.
Mhm.
A jeśli chodzi o siłowniki, no bo tak naprawdę w tym temacie się spotykamy, tak naprawdę każda nowa realizacja przybliżała nas do tego, żebyśmy cały czas wzrastali, wzrastali. Więc nie wiem, czy ja mogę wskazać taki jeden kamień milowy, że to tutaj już się zaczęliśmy rozwijać lepiej, mocniej, więcej.
Mhm.
My cały czas się rozwijamy i cały czas, każdy miesiąc to jest coś nowego, coś lepszego i tych siłowników mamy więcej, więcej i więcej. I właśnie ja uważam, że to jest taki nasz nieustający kamień milowy, że cały czas się rozwijamy.
Mhm. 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 A czy coś jak na początku swojej pracy, czy później wchodząc w dział siłowników, coś zaskoczyło Cię jakoś tak szczególnie, jeśli chodzi właśnie o ten produkt, tę grupę produktową?
Wiesz co, ja od początku byłam w dziale handlowym, więc ja z siłownikami pracowałam od początku, więc znałam je, wiedziałam jak działają, jak je dobierać, jakie mogą być sytuacje z klientami, jakie aplikacje, więc tu wiedziałam, z czym mam do czynienia, więc obejmując stanowisko właśnie kierownika w dziale handlowym siłowników, wiedziałam, co to jest, ja dokładnie znałam ten produkt.
Mhm.
Ale co, może nie tyle, co mnie zaskoczyło, ale pod jakim wrażeniem byłam, bo w momencie, kiedy byłam w dziale handlowym, ja oferowałam standardowe rozwiązania z klientami.
Mhm.
A w momencie, kiedy weszłam już w dział siłowników, w produkcję, czyli tam siedziałam praktycznie na tej produkcji z tymi panami, których serdecznie zawsze pozdrawiam i z którymi mamy super kontakt, byłam pod wrażeniem tych rozwiązań specjalnych.
Skręcałaś tam pokrywy. Mhm.
Co można wyprodukować z kawałka aluminium?
Okej. Okej.
Klienci wysyłali do nas siłowniki No naprawdę 40-letnie to takie minimum. Czasem były jeszcze starsze, naprawdę uczyliśmy się historii na nich prawie, ale my byliśmy w stanie, czyli panowie na produkcji, byli w stanie odwzorować taki siłownik i zrobić coś nowego i po prostu ten siłownik ściągali wymiary z takiego pordzewiałego czegoś i robiliśmy od nowa właśnie taki siłownik.
Mhm.
To było dla mnie największym właśnie wyrażeniem, zaskoczeniem, że można coś takiego zrobić.
A pamiętasz jakiś szczególny przypadek? Jakiś utkwił ci w pamięci do jakiegoś aplikacji?
Wiesz co, bardzo dużo było takich fajnych przypadków. Zacznę od takiego tycieńkiego, malutkiego. Kiedyś dostałam, podczas targów dostaliśmy taki właśnie kawałek aluminium i nikt nie wiedział, co to jest na początku.
Co to jest? Mhm.
Właśnie poszłam na produkcję i spytałam się, co to jest. Okazało się, że robiliśmy siłownik, który wyciskał krem z tubki. I tam było naprawdę, to tłoczysko było tak mikroskopijne, że nikt nie wiedział, że to jest w ogóle tłoczysko, że to jest w ogóle siłownik. Więc no, taka fajna i to było taki nasz konkurs na targach. Czy klient zgadnie, co to jest w ogóle za produkt, więc to było fajne. Drugim takim już większą realizacją, która mi zapadła w pamięć, szczególnie, że po prostu długo trwała i też to było takie fajne dla nas, fajny proces dla nas.
Proces.
Produkujemy siłowniki, które są montowane w autobusach. Nie mogę zdradzić szczegółów, <laughs> ale było to bardzo fajne doświadczenie. Bardzo mocno współpracowaliśmy z producentem autobusów <laughs> i on nam dawał wszystkie wytyczne.
Mhm. Mhm.
Siłowniki musiały być bardzo idealne, nie mogło być żadnej ryski na tych siłownikach.
Czy ta dokładność wraca właśnie tutaj? No.
My zwracamy uwagę na jakość siłowników, one muszą super działać i tam nie może być żadnych nieszczelności. Ale jeszcze dodatkowo musieliśmy iść w tą stronę estetyczną, wizualną, że siłownik naprawdę ma być takim reprezentacyjnym elementem, właśnie częścią całości.
Okay.
Także to nam na pewno zapadło w pamięć. I
No to myślę teraz nasi słuchacze, widzowie będą jadąc do pracy, szkoły, na wakacjach gdzieś wycieczki, szukać siłowników w autobusie.
tak, szukać siłowników.
<laughs> O, to gdzieś słyszałem.
<laughs> Tak, fajne rozwiązanie. My nawet sobie nie zdajemy sprawy, gdzie siłowniki są stosowane, w jakich aplikacjach i gdzie.
Mhm.
W momencie, kiedy mam rodzinę, przyjaciół, którzy nie są związani z pneumatyką, zawsze mnie pytają, no ale do czego to wszystko, gdzie to się stosuje? Więc siłownika nie widać nigdy, on jest gdzieś w środku, gdzieś jest w maszynie, ale to jest element niezbędny.
Tak, tak.
To zawsze musi gdzieś tam być.
Tak, no ja też jak gdzieś tam opowiadałem, do jakiej branży gdzieś się udaje, no to też właśnie słuchacze, gdzieś tam rozmówcy pod wrażeniem, jaka szeroka gama tu jest, gdzie my docieramy i gdzie siłownik tak naprawdę może pracować, co może zrobić, bo No, a propos kremu nawet tutaj, kto by pomyślał, że gdzieś tam przy wizycie gdzieś tam makijażu, <laughs> ten krem gdzieś tam był pakowany przy użyciu siłownika na przykład.
Tak. No. <laughs> Tak.
Dobrze, a trafiając już do działu, jako na stanowisko kierownicze do działu siłowników, no to musi tutaj jakby zazębiać, czuwać nad pracą kilku tak naprawdę działów, no bo to jest produkcja, to jest handel, to są ludzie w terenie i to pewnie wyzwanie, co tu jest takiego właśnie szczególnego dla ciebie albo...
Tak. Wiesz co, wyzwanie, tak. Ja lubię wyzwania, więc dla mnie to, że ja na co dzień musimy się tutaj, nie musimy, my chcemy się komunikować ze sobą, dla mnie to jest super, bo dzięki temu wiem, że to wszystko funkcjonuje, że to działa dobrze, że to idzie do przodu, więc wyzwaniem trochę to jest komunikacja.
Mhm.
W każdej firmie, w każdej branży komunikacja jest lepsza lub gorsza, ale zawsze, zawsze dążymy do tego, żeby ją poprawić.
Mhm.
Więc dla mnie najważniejsze jest to i myślę, że tutaj sobie stawiam za cel, żeby wszyscy ze sobą rozmawiali. I rozmawiali jak <laughs> ludzie, oczywiście, że jak ludzie rozmawiamy, ale chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, że idziemy w jednym kierunku.
Ludzie. <laughs> Mhm.
Czyli i produkcja, i dział handlowy, bo z nimi mam najczęściej kontakt. No oczywiście z działem sprzedaży, czyli z naszymi doradcami mobilnymi również, ale my musimy tak wyprodukować taki dobry produkt, taki produkt zaproponować klientom. No ja muszę być pewna, proponując właśnie te siłowniki, że one z produkcji wychodzą super, jestem tego pewna, żeby ten dział sprzedaży, czyli nasi doradcy, nasi inżynierowie byli też absolutnie pewni, że mogą to super zaproponować klientom.
Mhm. Mhm.
Także ta komunikacja, to jest wyzwanie.
To jest wyzwanie.
<laughs>
Mówiłaś dużo o komunikacji, że to ważne. To może w zespole, to może o zespole tutaj kilka słów, bo trochę przemilczeliśmy na razie, ale powiedzmy o nich.
No właśnie, o moim zespole. Strasznie, strasznie fajni ludzie i naprawdę na dzień dzisiejszy w dziale siłowników mamy dwie osoby tutaj we Wrocławiu, świetnych doradców technicznych, naprawdę super, takie problemy rozwiązują, może nawet nie problemy, bo to nie problemy, to są aplikacje różne u klientów, więc tutaj mamy dwie osoby. I jeszcze jest taki doradca mobilny, można powiedzieć, który specjalizuje się tylko w siłownikach.
Mhm.
Więc też z klientami jest w bezpośrednim kontakcie i wiem, że najczęściej właśnie z naszymi inżynierami sprzedaży regionalnymi jeździ do klientów i też rozwiązuje dla nich tutaj te aplikacje, co możemy podobierać, jakie mamy możliwości.
Mhm. Mhm.
Więc to jest taki fajny, fajny trzyosobowy zespół, który naprawdę nic dla nich nie jest straszne.
Okej, czyli co, jaki przyjdzie, jakie zadania to biorą na warsztat i rozwiązują. <laughs>
Tak, wiecie co, w naszej pracy bardzo ważne jest to, przynajmniej dla mnie, mnie to motywuje, że ja codziennie robię coś innego, coś nowego. Codziennie mamy inną sytuację, którą trzeba rozwiązać.
Ja nie mam powtarzalności i to dla mnie to jest najfajniejsze.
No, takie rutyny brak, nie ma, tylko właśnie jest wyzwanie, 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 zadanie.
Nie ma rutyny. <laughs> Codziennie coś nowego.
Jasne, jasne. Czyli możemy tak idąc w kierunku później jakby rynku, co od nas może jakby uzyskać, no to wsparcie jest i, tak powiem, zdalne, telefoniczne, mailowe, ale też są ludzie, którzy mogą dotrzeć, dojechać, pomóc, doradzić, zmierzyć na miejscu i zaproponować nieraz jakieś nowe rozwiązanie, które przynosi korzyść na przykład.
Tak, oczywiście. Mhm. Tak, to bardzo dużo stawiamy na to, żeby właśnie klientów nie tyle uświadamiać, co po prostu szukać takich lepszych rozwiązań.
Mhm. Mhm. Pod kątem czego lepszymi się mogę?
Bo czasem jest tak pod kątem ich maszyn, czyli biorąc pod uwagę żywotności na pewno, ale czasem spotkamy się z tym, że klienci kupują siłowniki, no bo taki był już wcześniej w maszynie.
Mhm. Wydajności, żywotności. Mhm.
Co wcale nie powiedziane jest, że on dokładnie musi mieć taki sam. Na przykład jest później zdziwienie, dlaczego ten siłownik się zepsuł po jakimś tam krótkim okresie czasu.
Mhm.
I później nie ma rozmowy, że dlaczego on się zepsuł, tylko chcę to wymienić. Chcę wymienić ten siłownik, o niech będzie ten siłownik, na dokładnie taki sam. No a tutaj warto z nami porozmawiać, bo my naprawdę dużo, dużo różnych tematów przerobiliśmy i możemy doradzić, czy taki siłownik będzie ok, czy może jedna mała zmiana, zmiana na przykład uszczelnień na siłowniku nie spowoduje tego, że ten siłownik, jego żywotność będzie dużo dłuższa.
Mhm. Mhm. Okej, no to wtrącę tutaj trochę właśnie z doświadczenia nawet z kolegą jeżdżącym.
Mhm.
Też właśnie miałem przypadek a propos uszczelnień, gdzie no pewnie byśmy dotarli do tego, czemu ten siłownik się szybko psuje, a kolega z doświadczeniem tylko spojrzał, zobaczył kolor uszczelki i już wiedział, że trzeba coś innego zaproponować, tak?
Mhm. No. To jest fajne, to robi wrażenie. Wiecie, klienci nie muszą się na wszystkim znać. To też nie o to chodzi.
Oczywiście.
No właśnie po to jesteśmy, że my możemy tutaj doradzić i możemy rozwiązać, to już teraz taki problem można powiedzieć, bo jeśli klientowi coś się psuje, to on też jest zły i jego ma przestoje, już nie mówię o kwestiach finansowych, ale no nie może się skupić na innych rzeczach, bo coś nie działa, jakiś tam jeden mały element, nie?
Mhm. Mhm. Jasne. To też pod kątem wiem, że mamy takie możliwości mierzenia, badania zużycia powietrza na takim siłowniku. Inny model okazuje się, że starczy do pracy, mniej powietrza zużyje, to też oszczędność, tak, dla produkcji, dla zakładu.
Oczywiście. Zmniejszanie nawet średnicy tłoczyska siłownika też odgrywa rolę przy zużyciu właśnie sprężonego powietrza. Więc też trzeba czasem się zastanowić, czy ten siłownik jest odpowiednio dobrany, czy ta siła, którą ten siłownik generuje, nie jest po prostu za duża, a nie ma takiej potrzeby, żeby taka była.
Mhm. Jasne. Mówiliśmy tu właśnie o tych specjalnych wykonaniach pod autobusy, pod inne procesy, też tutaj o doborze.
Mhm.
A kiedy już ta współpraca następuje, co możemy jeszcze dodatkowo zaproponować odbiorcom? Nie wiem, jakieś stany magazynowe, jakąś produkcję seryjną, to tutaj zdarzało się i zdarza i
Mhm. Zdarza się cały czas. Nasz magazyn jest wielki.
Naprawdę mamy duże możliwości, więc mam nadzieję, że tam można sobie zobaczyć na naszych filmikach na YouTubie, jak wygląda nasz magazyn. To, co możemy i zawsze proponowaliśmy naszym klientom, utrzymywanie właśnie stanów magazynowych. Jeśli klient jest w stanie określić, jakie ilości będzie zużywał w ciągu miesiąca i na przykład da nam zapotrzebowanie roczne, to my jesteśmy w stanie te takie stany magazynowe utrzymywać. Dla nas to nie jest problem. My się wtedy zajmujemy tą opieką, żeby nigdy tego siłownika klientowi nie zabrakło. Czyli i nie mówię tylko o siłownikach, ale o całym asortymencie pneumatycznym, więc tutaj spokojnie możemy się dogadać i utrzymywać stany magazynowe.
Mhm.
To my teraz wtedy będziemy pilnować. Klient nawet nie musi pamiętać, on zawsze będzie pamiętał. Tak w pneumacie to jest, czeka na niego.
Czyli taki produkt na wywołanie, a nie dopiero do wyprodukowania czy ściągnięcia gdzieś tam ze świata.
Tak, tak, szczególnie jeśli chodzi o jakieś tam większe ilości tych siłowników, albo właśnie jeśli mamy siłownik pod jakieś tam wykonanie specjalne, które no, wymaga jakiejś tam lekkiej modyfikacji, a wiadomo, taka modyfikacja wiąże się z czasem, który my musimy poświęcić, żeby wyprodukować taki właśnie siłownik specjalny.
Mhm. Mhm.
Więc lepiej właśnie dogadać się, rozmawiać <laughs> i wtedy naprawdę dużo, dużo my możemy zaoferować, a też klient spokojnie sobie u nas zamawia.
A co Twoim zdaniem jest najważniejsze w temacie dostarczania siłowników na rynek przemysłu, do firm produkcyjnych?
Mhm. Jakość. Siłowniki muszą być bardzo dobrej jakości i tutaj jesteśmy tego pewni, ponieważ my każdy siłownik testujemy. Każdy siłownik, który schodzi z naszej produkcji, jest testowany. Więc tutaj możemy mieć absolutną pewność, że dajemy naprawdę dobry produkt dla klienta. Drugą rzeczą, która jest bardzo ważna i to już myślę, że dla klienta będzie ważna, to jest czas realizacji.
Mhm. Mhm.
I tu też dzięki temu, że ta produkcja jest tutaj u nas we Wrocławiu, my jesteśmy bardzo elastyczni. Klient, który dzwoni do nas i mówi, ja mam awarię, ja muszę mieć ten siłownik na już. My możemy to zrobić. My możemy temu klientowi wyprodukować ten siłownik w ciągu naprawdę kilku godzin, a klient do nas może przyjechać sobie odebrać, albo po prostu wysyłamy i dnia następnego ten siłownik już jest.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niby prosta sprawa, ale naprawdę kilka razy już słyszałam, kilkanaście razy, że my ratujemy całą produkcję danego klienta, no bo co jeden mały siłownik, znowu niech będzie ten siłownik nasz, jeden siłownik, no coś się tam zadziało.
Tak, produkcja stoi.
Tak, produkcja stoi, więc dla mnie ta jakość i ten czas realizacji to są dla mnie, to są najważniejsze rzeczy.
Mhm. W tym temacie czasu realizacji mieliśmy ostatnio ciekawy przypadek, lądowanie helikoptera właśnie po odbiór
Mhm. <laughs> To był niesamowity przypadek. Ja z tym klientem dość długo rozmawiałam i dziękowałam, że przyjechał do nas i zrobił nam taki fajny dzień, bo to akurat był piątek, tu wylądował na naszym terenie, więc no wszyscy tutaj wyszli przed budynek i mogli zobaczyć, jak można odebrać siłownik.
okna.
Oczywiście no, To znowu była sytuacja, gdzie jeden mały element spowodował, że cała linia produkcyjna po prostu nie działa. Coś się zacięło.
Mhm.
Więc dla klienta już nie było nic ważne, tylko żeby odebrać szybko siłownik i dostarczyć go na swoją produkcję. No, dzisiaj helikopter, ale przez te wszystkie lata obserwowaliśmy różne sytuacje. Wysyłaliśmy te siłowniki przesyłkami konduktorskimi. Niektórzy nawet nie wiedzą, że coś takiego istnieje. Wieźliśmy siłownik na dworzec PKP, nadawaliśmy siłownik Katowice, Kraków, Poznań i po prostu klient sobie czekał na pociąg i tam je odbierał, więc tak samo autobusem.
Mhm. Czyli walka z czasem.
Walka z czasem. No teraz oczywiście no, klienci przyjeżdżają do nas najczęściej, więc to jest tak, że dzwoni klient, mówi już ja jadę, ja wsiadam w auto, nie?
Mhm.
Wsiadajcie w auto, ten siłownik będzie czekał. No i rzeczywiście my to wszystko szybko robimy, także tutaj do nas do sklepu przyjeżdża i jeszcze może
Mhm. Mhm. Okej, słyszałem też o taksówkach, też były taksówki, które wyjeżdżały, tak?
tak, taksówki. My mieliśmy już, był moment, że mieliśmy po prostu podpisaną umowę z firmą, z korporacją taksówkarską tutaj we Wrocławiu, wrocławską notabene, <laughs> bo też wspieramy lokalnych przedsiębiorców i po prostu siłowniki raz w tygodniu co najmniej wyjeżdżały właśnie taksówką do klienta naszego.
Mhm, mhm. Tak, no, każda droga dobra, byle na czas dotarło i było w porządku.
Tak. Tak.
Przy tym temacie siłowników też chodzi mi po głowie temat czegoś podobnego, bo sprężyn gazowych.
Mhm. <laughs> Tak.
Nieraz jest to określane też siłownikiem, czyli tak najłatwiej sobie skojarzyć z tymi elementami w klapie bagażnika w aucie, coś na wzór tego i w wielu innych miejscach.
Trochę tak jest. Mhm. Tak.
Również tutaj jest u nas, można powiedzieć, produkcja takich elementów i...
Tak, no jest szczególnie mi bliska, bo zaczynałam ten dział. Teraz mamy też super doradcę technicznego, który dobiera i nie tylko zamieniamy sztukę za sztukę, tylko my jesteśmy w stanie naprawdę dobrać te sprężyny gazowe.
Mhm.
Mając aplikację, co klient chce podnieść, to my jesteśmy w stanie tą sprężynę dobrać. Mamy już takie programy i takie doświadczenie. To jest ciekawe, bo klienci czasem właśnie nazywają różnie sprężyny gazowe. Czasem to są rurki, czasem jakieś tam amortyzatory, więc żeby tutaj dojść do wspólnego <laughs> języka, to chwilę zajmuje, ale no generalnie my wiemy, co oferujemy.
Języka. <laughs>
Więc sprężyny gazowe to jest bardzo fajny produkt, który no wszyscy kojarzą tylko z klapą bagażnika, a tak naprawdę my tych sprężyn sprzedajemy naprawdę do tylu branż. Tak naprawdę każdy zakład przemysłowy sprężynę gazową na pewno ma, bo we wszystkich osłonach, które podnoszą jakieś tam większe elementy, to te sprężyny są.
Mhm.
Tutaj nie potrzebujemy sprężonego powietrza. One nam pomagają coś podnieść, a czasem osłony są tak ciężkie, że no, człowiek nie jest w stanie tego podnieść.
Jasne.
Więc bardzo fajny, fajny dział i tu też postawiliśmy na czas realizacji, więc dzięki temu, że je produkujemy, możemy bardzo szybko je klientowi dostarczyć.
Jasne. Czyli tutaj wsparcie również w doborze, określeniu siły, długości, pełna paleta Mamy rozwiązanie dostępne od nas.
Tak. Dokładnie.
Okej. Kolejną taką ciekawostką, bo oprócz tego, że produkujemy siłowniki, mamy też ofertę szerszą. Mam tu na myśli inne marki, szczególnie markę Festo.
Tak.
Także jeżeli ktoś potrzebuje, tak, siłownik takiej konkretnego wykonania, konkretnej marki, to też u nas może pytać.
No, generalnie staramy się kompleksowo podchodzić do oferty pneumatyki. Dla klienta jest jego maszyna i sytuacja, on musi zapewnić to, żeby ta maszyna jego działała. A my chcemy się pomartwić o całość, więc jeśli ma siłowniki lub rozwiązania Festo, my jesteśmy też w stanie to mu dostarczyć. Dlatego współpracujemy już teraz właśnie z firmą Festo i mamy ich produkty na magazynie, więc możemy szybko to wszystko dostarczać. Więc tak naprawdę potrzeby klienta możemy naprawdę w wielu, wielu miejscach zaspokoić.
Mówiliśmy tutaj o tym przemyśle, o kraju, ale z tego co wiem, też za granicę nasze produkty potrafią docierać, tak?
Staramy się. Staramy się jak najmocniej, bo no wiemy, że nasze siłowniki są bardzo dobre, więc dlaczego nie wyjść poza granice Polski, więc już na dzień dzisiejszy bardzo dużo naszych siłowników pracuje na Ukrainie, dużo naszych siłowników pracuje w Czechach. To są zbliżone rynki, fabryki są praktycznie te same, więc tutaj po prostu mamy dokładnie tą samą ofertę, możemy zaspokoić potrzeby nawet tych klientów z zagranicy.
Jasne, czyli tutaj musimy też to może mocniej gdzieś tam reklamować i z tym tematem też wiąże się sprawa marketingu, bo wiem, że czekają Ciebie kolejne wyzwania marketingowe w nowym roku.
Tak, tak jak wspomniałam, <laughs> lubię wyzwania i rzeczywiście w nowym roku przejdę trochę już do działu marketingu, ale cały czas dział handlowy będzie mi bliski. No te 18 lat jednak <laughs> no, zawsze będę o tym pamiętać, więc chciałabym tak połączyć trochę ten dział handlowy i dział marketingu.
No tak, tak. To są dwa skrzydła, na których lecimy, więc.
Tak, no, wiesz, marketing to też sprzedaż, <laughs> więc to będzie połączone, ale to może przy następnym odcinku, nie?
Oczywiście. Tak, tak. Jasne. Jakieś... Dobrze, porozmawiam więcej o tych wyzwaniach.
<laughs>
Czy nie zapytałem o coś, co chciałabyś dodać od siebie, co gdzieś chodziło po głowie?
Wiesz co, nie, chyba może nie tyle, że wszystko poruszyliśmy, bo mamy jeszcze mnóstwo innych tematów. Pamiętaj, że ja jeszcze mam dużo innych działów, o których chętnie poopowiadam, ale spotkaliśmy się tutaj, żeby pogadać o siłownikach, więc może tyle o tych siłownikach również.
Dobrze, to bardzo dziękuję. Myślę, że tutaj wiele ciekawych wątków można było usłyszeć, poznać jakieś nowości. Zapraszamy do nas po siłowniki oraz całą pneumatykę.
Zapraszamy.
Dzięki bardzo.
<laughs> Dzięki bardzo.
Dziękuję.